Witam Was, drodzy widzowie. Brawa dla subskrybentów, coraz więcej Was jest. Nie było mnie przez dłuższy czas z tego względu, że po prostu nie ma, nie ma czasu na nagrywanie filmów, bo z nagrywaniem filmów no bardzo długo schodzi. Wiadomo, ustawić kamerę i tak dalej, żeby Wam wszystko dokładnie pokazać. <clears throat> Dla nowych widzów, którzy zaczęli, którzy włączyli ten film, Wam się wyświetlił, oglądacie D trzy M G R U. Głównie na kanale jest Fiat Seicento z silnikiem dziewięćset lub jeden jeden, w zależności na który film tam traficie, w zależności które, które Seicento z jakim silnikiem posiadałem i, i, i próbowałem je naprawiać. Obecnie jest Sporting z silnikiem jeden jeden, gdzie już mam ogrom awarii, już po prostu tylko patrzę, kiedy się zatrzymam. I dlatego dzisiaj musimy wykonać takie niezbędne naprawy jak ogrzewanie, bo znowu się spier... No wiecie co? Znowu mi nie grzeje, znowu się ta linka gdzieś blokuje, nie przekręca się do końca. Teraz yy, w drugą stronę. Teraz nie chcę iść na zimne. Ale i tak cały czas wieje zimne, bo ten zaworek coś tutaj szwankuje. Yy, druga sprawa, gdzieś dostały się liście do wentylatora. Jest taki huk już w samochodzie. Yy, radio przestało działać, bo się popsuło radio. Yy, pierdzi wydech. Yy, co tutaj jeszcze? Yy, tucze się zawieszenie. No masę. Masę jest awarii. A, i zapaliła się kontrolka ładowania. I żarzy się. Po prostu nie mamy dostatecznego ładowania. Pewnie gdzieś szczotki się skończyły w alternatorze. Też to będzie realizowane, ale dziś film zrobimy odnośnie usunięcia liści z wentylatora. Później zajmiemy się samą nagrzewnicą. Tą nagrzewnicę już wymienię razem z tym zaworem, bo kolejny raz naprawiać nie chce mi się, żeby w środku zimy po prostu brakło mi ogrzewania. Także dziś zajmiemy się wentylatorem i wymianą nagrzewnicy. Oczywiście z tego będą dwa osobne filmy, żeby łatwiej można było to znaleźć na internecie. Jeżeli będziecie chcieli naprawiać nagrzewnicę, wpiszecie sobie hasło, wyskoczy Wam nagrzewnica, a nie będziecie oglądać filmu z wentylatora i patrzeć, w którym to jest momencie. Dziś pokażę Wam, gdzie znajduje się wentylator w Seicento, jak go rozebrać, jak usunąć te liście, bo oczywiście w Seicento nic nie znajduje się pod deską rozdzielczą w samochodzie. Pod deską mamy tylko i wyłącznie kable i wygłuszenie. Wiązka, która idzie za y, deską i tylko tyle. Resztę mamy wszystko tutaj na podszybiu od strony silnika. Wentylator, nagrzewnicę Po tej stronie mamy wszystkie nawiewy, silniczki, te klapki, jedynie tylko klapki do nawiewu na, na twarz, które praktycznie w ogóle nie używam, bo jest cały czas na szybę. Niektórzy to usuwają, ale dobra, odbiegamy. Wentylator. Działamy z wentylatorem. Lecimy, już Wam pokazuję, gdzie znajdują się śrubeczki, żeby zdjąć tą e, ścianę tutaj z tego prasowanego materiału. Lecimy do pacjenta. Zdejmujemy sobie tą uszczelkę. Musimy ją zdemontować, bo tutaj ona nam się spiera na kawałku tego metalowego podszybia i tego prasowanego materiału i pokazują nam się właśnie śrubeczki na klucz, na y, śrubokręt gwiazdkowy. W tym miejscu tutaj y, oczywiście od wlotu nagrzewnicy też musimy sobie te śrubki wszystkie, tu jest chyba sześć, tak, bo tam pod spodem, pod spodem są. Czekajcie, y, włączę Wam y, lampeczkę. O, widzicie, tutaj, tu, tu, tu na zmianę zdejmujemy i wtedy wyjmujemy to wygłuszenie, bo tam na dole, widzicie, też jest uszczelka i to spiera się po prostu w tej uszczelce i niby nam tam uszczelnia od dołu. Działamy. Odkręcam te śrubki, wyjmuję to wygłuszenie i pokażę Wam, co jest pod spodem. Mamy odkręconą już tą ścianę. Pamiętajcie, że musicie sobie odkręcić tutaj od wlotu do nagrzewnicy, do tych przewodów tą zasłonkę. Musicie odkręcić wszystkie te śrubki, żeby sobie to odchylić na tyle dużo, żeby po prostu ta, mm, to wygłuszenie nam się wysunęło. I tu znajduje nam się nasz wentylator. I teraz tak. Dwie opcje. Albo się bawicie z tymi śrubkami. Raz, dwa. Tu bodajże jest trzecia. Tu głęboko pod silnikiem jest czwarta. I tutaj w tej wnęce jest piąta. Najgorzej będzie z tą śrubką tu, tu, tu głęboko. Nawet jej tam nie pokażę, bo nie ma jak podejść. O, jest! O, jest, pokazała nam się, wyostrzy. E, za blisko są przy... O, jest. Tam będzie po prostu najtrudniej się dostać. E, spróbujemy. Bo tak, to jest jedna opcja. Druga jest taka, że odkręcamy. Tu jest jedna śrubka, tu jest druga śrubka i wtedy ze ściany grodziowej na kluczyk dziesiątkę tu i tu i wtedy powinien nam wyjść cały zespół wentylatora z tymi klapkami, które są tam, widzicie? To nam powinno wyjść i to są dwa sposoby. Jak będziecie chcieli próbować, no to to już wasza decyzja jest. Ja sobie spróbuję to mm, wyciągnąć, wyciągnąć właśnie odkręcając te dwie dziesiątki i te śrubeczki na gwiazdkę.
Kabelki odpiąć. I tam będzie po-, najprawdopodobniej jeszcze linka podpięta, no bo coś musi nam przestawiać te dwie dźwignie. Także spróbujemy w ten sposób zrobić. Pokażę Wam, jak to zrobić w ten sposób, żeby pokazać Wam, gdzie ta linka jest od tego obiegu zamkniętego. Czy obieg zamknięty, kurwa. No nie, no jest, ja mam. Ja mam tu przecież obieg zamknięty. O, pokażę Wam obieg zamknięty przecież. W Sportingu był. Nie, ta klapka tu. I to jest właśnie to, że ja sobie tu przestawiam i wtedy mi zamyka tam obieg wewnętrzny, zewnętrzny. I wtedy przestawia te dwie klapki, które są tam. I zobaczcie, tu jest nasz wlot powietrza. Główny wlot powietrza z podszybia, świeżego powietrza. I zobaczcie, ile tutaj jest liści. No wciąg-, wciągnąć to to jest moment, nie? Że wciągnie nam, podskoczy gdzieś i, i wciągnie ten wentylator. I dlatego tak bardzo dużo liści się tam dostaje. No widzicie tu, co się dzieje. I najgorsza rzecz, najgorsza rzecz. Patrzcie. Tu jest odpływ wody z podszybia. Ja już mam go zatkanego. Patrzcie, tu jest niedrożny. Tu jak się zbierze woda, to ona nie może stąd odpłynąć i po prostu tu mi kiśnie. Aż albo powolutku sobie przecieknie przez ten syf, albo przeleje się właśnie przez akumulator tędy i wycieknie pod akumulatorem. Tam wyskoczy przez tą ścianę grodziową tutaj. I tu też albo usuwamy to całkowicie, że wyjmujemy tą gumę, bo tu jest taki kondon wystający, taki krótki. Nie wiem, czy to tam dostrzeżecie. O, tutaj taki fragment takiej gumy za tymi przewodami, widzicie, w tym miejscu. Wystaje dosłownie, dosłownie taki, taki cycek wystaje tam gumowy i on jest splaszczony tam na samym dole i on jest pełny błota i woda, woda po prostu przez to nie może przepłynąć. Najprościej by było tak, albo sobie czyścicie to co jakiś czas, albo usuwacie tą gumę całkowicie i woda wtedy z tym brudem po prostu bez żadnego problemu odpływa Wam na dół. Takie dwie opcje macie do zrealizowania. Ja to wywalę całkowicie, a Wy jak zrobicie jak chcecie. Bierzemy się za wyjęcie wentylatora całego tego zespołu. Odkręcam te dwie dziesiątki i te dwie śrubki tutaj i zobaczymy, co będzie dalej. Zrobimy tak. Albo kurna spróbuję to usunąć, tamtą śrubkę wykręcić. Kurdele, może tak wam pokażę, bo to po prostu będzie trochę trudniej, mnie się wydaje. Wydaje mi się, że po prostu będzie trudniej odkręcić ten, więc zrobimy tak. Tak, żeby było trudniej, żebyście zobaczyli, co będzie łatwiej. Czy wyciągnąć to, czy wyciągnąć to. Yy, odkręcamy wszystkie te śrubki. Próbujemy.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not.
E, słuchajcie, e, ten pomysł jest e, niewypałem, odkręcając teraz te śrubki, bo tam tą śrubeczkę, którą żeście widzieli, że ja tu niby to odkręciłem, to była nie ta! To było tam głębiej, głębiej, gdzie po prostu łączą się te, te dwie obudowy tam dalej. Ta śrubka od wentylatora jest tutaj głęboko, no nie pokażę wam. Tak jest głęboko, że nie idzie podejść nawet tym łamanym e, śrubokrętem z tym przegubem. Więc nie próbujcie. Odkręcamy całość. Odkręcamy tu i tu te dwie dziesiątki, wyciągamy cały ten zespół, bo i tak trzeba wyciągnąć, odkręcić tą śrubę, bo tutaj są te bolce takie ustalające, które nie pozwalają wyciągnąć tego wentylatora, tylko trzeba i tak wysunąć i wyciągnąć w ten sposób. Więc nie próbujcie, od razu zabierajcie się za tamte śrubki. Ech. Słuchajcie, też się tak nie wyciągnie tego wentylatora. Zobaczcie, tam już są odkręcone te śrubki. Tutaj jedna, tutaj druga. Ale to coś mi dało. Na tyle zrobił się luz, że ten zespół cały zaczął mi się ruszać i mogłem go, widzicie, tam już jest wyjęte, wysunąć. Zobaczcie. Zobaczcie, jak on, jak on jest w stanie teraz się przesunąć. I byłem w stanie go wysunąć z tych śrubek i unieść troszeczkę do góry. Na tyle, że tu O, zrobiła mi się taka duża szczelina, że byłem w stanie taki dłuższy śrubokręt. O, zobaczcie, jak jest ręka. No to ile on ma? Kurna, no płytka ma no ze trzydzieści pięć centymetrów ma długości. I byłem w stanie po prostu włożyć pod tymi przewodami tutaj, pod tymi przewodami, tymi niebieskimi i już swobodnie sobie tą śrubkę odkręcić. Także zróbcie po prostu tak, że i tak trzeba tutaj dookoła odkręcić te śruby, plus te dwie dziesiątki i ten cały zespół nawiewów wysunie nam się na tyle, że możemy sobie podnieść troszeczkę ten wentylator i teraz już wentylator mi całkowicie się wysunie. Pamiętajcie jeszcze tylko o tych dwóch śrubkach tu i tu, żeby był ten luz, żeby się mogło to odsunąć i żeby wysunęło się z tych bolców ustalających. Patrzmy teraz, co znajduje się w tym wentylatorze. Jak już wyszło? No i jest, piękne są liście. Jest jeden, drugi. Teraz się kręci i słychać. Posłuchajcie. No pięknie, pięknie to słychać. A uwierzcie sobie, jak to chodziło cały czas. O. No, super. Teraz tam zajrzyjmy, tam, czy nie ma też liści. Trzeba będzie wziąć odkurzacz, odkuzi, odkurzyć to wszystko i wyciągnąć tamte liście. Te liście tak samo przeleciały mi przez wentylator. To zobaczcie, ile tego nawciągało. Odkurzymy tam, wyciągniemy te liście, wszystkie. Tutaj to samo. O, przez tą dziurę. Ło, masa. No i przestanie mi brzęczeć. No, tu trzeba wyciągnąć. Te listki, wychodź, piernie. Dobra, sprzątamy to, odkurzamy i pokażę wam efekt końcowy, jak już będzie po czyszczeniu. Zobaczcie, jest jeszcze jeden powód, dlaczego tutaj warto zaglądać do tych kanałów odpływowych, bo są dwa. Zobaczcie, teraz go zauważyłem, przecież tu jest jeszcze jeden kanał odpływowy. Też był zalany, za, zasypany był liśćmi. Tak, tu jest ten największy kanał odpływowy, którym powinna płynnie woda odpły- odpływać. Też był zatkany. A zobaczcie tam w głębi, widzicie tą rurkę karbowaną?
To jest nasza wiązka silnika, która idzie tutaj pod tą ścianą. Tu pod tą plastikową ścianą grodziową jest jeszcze wiązka w peszlu. I zobaczcie, jak ładnie ten <clears throat> kawałek gumy dotyka do tej wiązki. I jeżeli tutaj będzie stało całe błoto, calutki czas będzie tutaj wilgotno, wpłynie nam do tego peszla i będą gniły kable, będą się działy cuda z elektryką później. Warto to usunąć, naprawdę. I ja już się za to biorę i usuwam tą kawałek gumy, żeby nie spierał mi się na... Zaraz sobie wezmę o jakiś dłuższy płaski śrubokręt i jego po prostu można wepchnąć. Wepchnąć niżej, po prostu do, do silnika to wepchnąć, a później się go wyjmie od drugiej strony. Patrzcie, już wypadło i teraz mamy pięknie odsłoniętą dziurę i będzie sobie płynnie odpływać. Nie na wiązkę, patrzcie, bo jeszcze ten peszel tu, o, nie wiem, czy zobaczycie. Już spróbuję wam to pokazać. Patrzcie, jak pięknie tu jest ten peszel nacięty i tam widać kabelki. Patrzcie, tu calutki czas była woda. Tu w tym. I w tym peszlu tam też jest pełno błota. Ha! Może i uratowałem ten samochód przed awarią z elektryką. Usuwajcie te gumy, bo naprawdę teraz będzie płynnie woda spływać w dół i nie będzie stała na tej wiązce. Tak wygląda ta guma, którą wywaliłem. Widzicie, ona tu była przecież cała zaklejona, jeszcze ta wiązka tutaj nam dochodziła. To co tu było odsłonięte? Tyćkę, troszeczkę liści, trochę piasku i zatkane, i wiązka calutki czas jest topiona w wodzie. Wywalamy. Nie wiem jak inni użytkownicy, bo niektórzy mają naprawdę bzika i musi być oryginał i będą sobie to czyścić co jakiś czas. Róbcie tak, zaglądajcie, ale ja to usuwam, żeby mieć spokój już na wieki i tam już nie zaglądać. To już teraz mi się nie zapcha, bo wszystko będzie odpływało płynnie i ta wiązka nie będzie topiona w tej, w tym błocie i w tej wodzie. Zaczynamy składanie. No oczywiście składanie już Wam nie będę pokazał, no bo to jest odwrotność. Poskładać wszystkie śrubeczki, te dwie na dziesiątkę przykręcić i wtedy nam wskoczy wszystko do środka. Składamy, zobaczycie efekt końcowy.
Drodzy widzowie, naprawa się udała. Wszystko naprawiliśmy, wydmuchaliśmy. Widzieliście wszystko na e, filmie. Oczywiście nie będę was zanudzał tak długim montażem, bo ten film ma już prawie, prawie godzinę czasu. Słuchajcie, schodzi właśnie z włączeniem kamery i tak dalej, i tak dalej. E, Po zmontowaniu, e, no ten film będę chciał, żeby tak uzyskał jakieś dwadzieścia pięć minut, no nie więcej, bo wiem, że i tak nie oglądacie do końca, tylko sobie przewijacie szybko, szybko. Naprawdę oglądających jest bardzo dużo, tych wyświetleń jest dużo. E, Samych subskrybujących jest ułamek tego. Także ludzie, którzy subskrybują ten kanał, nie oglądają tych filmów. <laughs> Powiedzmy sobie szczerze, bo my, mm, twórcy, po prostu mamy <clears throat> podgląd na wyświetlenia i na wyświetlenia subskrybentów.
Także widzę, y, jakie są te statystyki wszystkie, także oglądających. Jeżeli komuś przydał się ten film, macie taką awarię, bardzo chętnie przyjmę waszą subskrypcję, aby wiadomo, w statystykach po prostu kanał szedł wyżej. Jeżeli zauważyliście u mnie jakiś błąd, że coś popełniłem, wy żeście zrobili to inaczej, bo może walczyli już żeście z taką naprawą, nie ma problemu, piszcie, że zrobiłem to tak i tak, było dużo szybciej, nie męczyłem się, dajcie znać. Naprawdę e, dla mnie taka interakcja z wami, e, wymiana tych wiadomości, naprawdę mi to pomaga, bo wiem, że oglądacie to e, uważnie, e, te filmy do końca. Nawet niektórzy potrafią mi e, daną minutę po- powiedzieć, że o, bo w tej minucie zrobiłeś tak, e, to było źle. E, naprawdę podejrzewam, że <clears throat> Artur, jeżeli będziesz y, oglądał ten film, <laughs> na pewno będziesz miał jakieś uwagi, może ty y, robiłeś to troszeczkę inaczej. Podziel się tym, jeżeli nie będziesz widział y, jakichś błędów, też daj znać, że wszystko ok. <laughs> Słuchajcie, biję się z myślami, czy wrzucać wam ten kolejny film z tej nagrzewnicy, bo tak naprawdę to chyba będzie trzeci z kolei z tą nagrzewnicą. Tamte pokazywałem wam, jak wymienić, jak wyczyścić, jak zajrzeć tam, gdzie jest ten zaworek od, od tego ciepłej wody, że otwieram je, zamykanie, gdzie jest linka, też wam to pokazywałem. Także chyba wam nie wrzucę tego filmu już, żeby to po prostu nie pojawiało się tyle razy, bo możecie napisać, że e, bo ten film już był, kurna, nie, to wziąłeś z tamtego. <laughs> Słuchajcie, i chyba wam po prostu nie wrzucę. Zapraszam wam do oglądania reszty filmów. Znajdziecie tam na pewno, jak dostać się do takiej nagrzewnicy, gdzie ta nagrzewnica się znajduje. Jeden film nawet jest z tą nagrzewnicą, gdzie po prostu uszkodziłbym akumulator. Także zapraszam wam, bo tam naprawdę emocje były niezłe na samym początku <laughs> rozbierania. I co, jeżeli wam się podobało, zapraszam, zostawcie coś i do następnego filmu. Cześć!